Cześć moi drodzy, z tej strony Tarocista Artemis, ale jak widzicie już z podglądem na mój piękny, magiczny stół, na którym to wy dzisiaj sami sobie będziecie stawiać karty, sami sobie dzisiaj będziecie wróżyć, sami będziecie sobie te karty odczytywać. Ja tylko będę takim, e, można powiedzieć, pośrednikiem w tym wszystkim. E, film Wybierz kartę. Wybierz kartę na, na miłość w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zadajcie sobie gdzieś tam pytanie, jak wasze życie uczuciowe, ta sfera emocjonalna będzie się tutaj układać w nadchodzącym miesiącu. Jakie ewentualnie wskazówki mogłyby wam karty dać? Co moglibyście zrobić dla swojego partnera, partnerki, dla swojej sympatii, z którą się obecnie, prawda, spotykacie, albo co możecie zrobić dla siebie tutaj też po jakiejś, prawda, ciężkiej relacji, gdy, gdy po prostu dochodzicie do siebie, tak? Czyli jakby tutaj uwzględniając te wszystkie aspekty, te wszystkie zagadnienia, możecie właśnie, znaczy możemy tutaj wysnuć wspólnie e, wniosek, że takim najlepszym właśnie pytaniem będzie, co tutaj e, w sferze emocjonalnej będzie się u Was, moi drodzy, dziać. E, Macie trzy grupy kart do wyboru. Dzisiejszą talią jest The Elemental Wisdom Tarot, która zazwyczaj mi w horoskopach właśnie mm, służy do, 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 do energetyki tygodnia. Jak widzicie, mój, mój ukochany kot pozostawił mi ślady na dłoniach, ale nie zwracajcie na to uwagi. Ale tak, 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 już tutaj wracamy do, do, do Wybierz kartę. Także tak, The Elemental Wisdom Tarot, trzy grupy kart. Zadajcie sobie właśnie to pytanie, o którym przed chwilką tutaj mówiłem. Możecie nawet ten film zastopować i wybierzcie intuicyjnie tę grupę kart, która najbardziej do Was przemawia. To jest pierwsza grupa kart, druga grupa kart oraz trzecia grupa kart. Dajcie sobie chwilę. Najprawdopodobniej jeśli oglądasz film w tym właśnie momencie, czy to w momencie premiery, czy to w momencie, kiedy już, prawda, dobrniemy do, do połówki miesiąca, czy też początkiem następnego miesiąca, czyli, czyli lipca, no to właśnie wówczas miałeś, miałaś na ten film trafić. Natomiast, moi drodzy, pozwólcie, że zanim tutaj Przejdziemy do omawiania konkretnych grup kart. Powiem Wam parę słów o sobie. Mam na imię Wojciech, kartami zajmuję się od jedenastego roku życia. Moim głównym narzędziem pracy są oczywiście karty, karty Tarota, a dodatkowo wspieram się numerologią, wahadłem oraz kartami wyroczni. E, oczywiście wszystkie informacje o mnie, włącznie z linkami do moich social mediów, znajdziecie poniżej w opisie. Tam również znajduje się czasówka, dzięki której możecie sobie swobodnie przejść do, tej, do odczytu tej grupy kart, którą właśnie e, wybraliście. Będę również wdzięczny za subskrypcję mojego kanału, za łapki w górę pod filmami oraz za komentowanie. Dajcie koniecznie znać, którą grupę kart, moi drodzy, wybraliście. Um, myślę, że w takim razie nie będziemy przedłużać. Nie będziemy przedłużać, nie będziemy budować tego, tego napięcia. Przejdziemy sobie już konkretnie do grup kart. Zaczniemy od grupy kart numer jeden. Także dwójeczka i trójeczka idą sobie tutaj na bok. Do nich zaraz wrócimy. Um, I do osób, które wybrały grupę kart numer jeden, sfera emocjonalna, miłość, sprawy tutaj związkowe, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będą się układać następująco. Oj, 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 oj. Um, hmm. Bardzo, bardzo klarowna jest tutaj prognoza mm, dla Was, moi drodzy, dla tych osób, które właśnie grupę kart numer jeden wybrały. Dlaczego bardzo, dlaczego bardzo klarowna? Ma początek yy, i, jak, i ma też jakby swój tutaj koniec. A musicie pewne rzeczy przepracować, moi drodzy. Obecnie gdzieś tam czujecie się osamotnieni, obecnie gdzieś tam możecie czuć taki dystans w ogóle do waszych spraw tutaj emocjonalnych. Często też możecie wracać myślami do tego, co było kiedyś. Możecie jeszcze gdzieś żyć tą przeszłością, żyć tym, co było kiedyś, jak wam się kiedyś układało z daną osobą, kiedyś jak byliście szczęśliwi. I tutaj ewidentnie gdzieś te doświadczenia z przeszłości, czy to pozytywne, czy to też negatywne, a mają tutaj na was, moi drodzy, dalej wpływ, ale też gdzieś tam stwarzają taki czynnik tutaj, który wam ewentualnie, prawda, nawet może nie ewentualnie, ale na pewno może wam tutaj przeszkadzać w budowaniu e, czegokolwiek nowego. Ze względu na to, że jeszcze, jeszcze się trzymacie tego, co było. Zamiast gdzieś tam rzeczywiście iść do przodu, wy jeszcze tutaj kroczycie sobie do tyłu, moi drodzy. Jakie jest tutaj wyjście? Jakie jest tutaj wyjście? Trzeba rozstrzygnąć pewne rzeczy. Trzeba mm, wyciągnąć wnioski z tego, co było. Trzeba pewne sprawy pozamykać, podokańczać, porozwiązywać. A tutaj również niewykluczone, e, że mogą wejść jakieś aspekty prawne, jakby jako ten czynnik, który ewentualnie również mógłby wam tutaj pomóc, jeżeli z daną osobą gdzieś tam właśnie wiązały w was, nie wiem, czy to sprawy biznesowe, czy, czy też właśnie wspólny majątek, e, wspólny dom, czy też dzieci, to no tutaj jakby różne mogą być sytuacje, ale tutaj rzeczywiście gdzieś tam te, jakby właśnie te sprawy prawne, sprawy podokańczania pewnych rzeczy, podomykania tutaj, one są tymi rzeczy, one są tymi właśnie czynnikami, które gdzieś tam jakby mogą e, zapoczątkować e, w was przemiany. Tutaj stricte macie, moi drodzy, taką wskazówkę, niekoniecznie tutaj jakby macie prognozę do tego, co się może dziać w przeszłości. Tutaj macie wskazówki, żyjecie dalej przeszłością, tak? Musicie podokończać, porozwiązywać pewne sprawy, ewentualnie właśnie uciec się do aspektów prawnych albo zasięgnąć jakiejś też porady osoby wykwalifikowanej, jeśli, no tak jak mówię, no sytuacje mogą być bardzo różne, tak? Tutaj również gdzieś pokazuje mi się aspekt związany z pracą, związany z Twoim doświadczeniem, z tym, czym obecnie gdzieś tam dysponujesz. Odnoszę wrażenie, że dysponujesz bardzo bogatym zarówno doświadczeniem emocjonalnym, ale też i mm, dorobiłeś się pewnych rzeczy, w, czy też dorobiłaś się pewnych rzeczy w, w twoim życiu i e, tutaj karty pokazują, że jest to e, że jest to ten czynnik, który ci tutaj właśnie też pomoże. Mm, jakby taka dojrzałość, wyciągnięcie, z te, wyciągnięcie lekcji, wniosków z tego, co było wcześniej, tak? Tutaj widzicie, jak nam się tutaj wszystko pięknie mm, zazębia i łączy. Natomiast to, co jest gdzieś tutaj konieczne do tego, aby ten scenariusz rzeczywiście miał happy end, który jak najbardziej jest tutaj na zamknięciu rozkładu, czyli coś nowego, Nowy początek, nowe uczucie, przypływ emocji, otwarcie się. Nawet nie mówię tutaj o wchodzeniu w relacje, ale o takim otwarciu się bardziej na drugiego człowieka, czy też po prostu na szczęście, tak? Natomiast tutaj rzeczywiście musi być spokój. Tutaj musi być zachowana e, harmonia. Wszystko gdzieś tam powinno e, mieć e, swój, e, swój, prawda, porządek, być głęboko przemyślane, nie robione nic e, właśnie tak pochopnie i tutaj jakby bazując i na doświadczonym, e, i na zgromadzonym doświadczeniu, i na jakichś sytuacjach z przeszłości, też można, też mogą być gdzieś przypadki, że możecie się również właśnie wspierać jakimś tutaj aspektem prawnym. I to gdzieś doprowadzi tutaj ciebie do takiego etapu, że będziesz mógł, będziesz mogła zacząć wszystko od nowa i wówczas też jakby energetycznie otworzysz się na nowe doświadczenia, jeśli chodzi o relacje. Eee, także tyle, jeśli chodzi o grupę kart numer jeden. Bardzo ładne czytanie, bardzo właśnie lubię takie czytania, gdzie po kolei mogę tutaj opowiedzieć Wam historię tego, co się może właśnie dziać, co też trzeba zrobić. Zobaczymy, jak będzie w przypadku grupy kart numer dwa. Grupa kart numer dwa dla osób, które wybrały grupę kart numer dwa. E, Prognoza w sferze emocjonalnej, w sferze uczuciowej na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku e, prezentuje się następująco. No tutaj już tak kolorowo nie jest niestety, jak w grupie kart numer, numer jeden. Obecnie tutaj, moi drodzy, zwracam się właśnie tutaj do osób, które wybrały tą grupę kart numer dwa, więc będę mówił tak ogółem, jeśli mi oczywiście pozwolicie. Tutaj ogólnie jesteście w takim stanie błogości, szczęścia. Dziewiątka, dziewiątka, dziewiątka mm, kielichów, tak? Szczęście, harmonia, spełnienie gdzieś tam, prawda, w tych sprawach emocjonalnych, uczuciowych. Też bardzo duża, mm, też jakby, też jakby ten aspekt taki seksualny mm, mi się tutaj pokazuje, także albo a jesteś osobą, która gdzieś tam um, funkcjonuje obecnie w związku i a, bardzo zarówno dbacie o emocje, ale i o ten taki aspekt waszej intymności, albo jesteś osobą, która gdzieś tam mm, funkcjonuje sobie Na spotykaniu się z, z osoba, na spotykaniu się z różnymi osobami i zaspokajaniu swoich gdzieś tam e, pragnień, fantazji. Moi drodzy, jestem bardzo otwartą osobą, dlatego też jakby e, chcę, żeby też się tutaj każdy czuł e, swobodnie. Ale tobie to tutaj jak najbardziej odpowiada. Natomiast jest tutaj jedna rzecz jakby w, ta, w tym całym rozkładzie, która mi tutaj jakby burzy to wszystko. Sytuacja może być bardzo zmienna. Może tak jak teraz jest super świetnie, bardzo fajnie, no to zaraz może być wręcz odwrotnie. Mogą wejść tutaj jakieś negatywne emocje. Jakby sytuacja może się obrócić o sto osiemdziesiąt stopni, nie do końca jakby jest jeszcze stabilna, u-, ustabilizowana, tak? Dlaczego? Ponieważ mogą wracać jakieś rany z przeszłości. Możecie być też rozczarowani tą drugą osobą, ewentualnie gdzieś tam em, jakby tym, jak obecnie gdzieś tam e, wygląda wasz związek, wasza relacja. Mm. Możecie też bardzo dużo rozmyślać. I tutaj też taki czynnik trochę właśnie taki mieczowy, tarotowy się może włączać, pomimo tego, że miecze są tutaj na zamknięciu. Um, no, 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 ale jednak. Co wam tutaj, co jakby tutaj jest też yy, jako ten taki aspekt, który będzie nieunikniony w tej sekwencji wydarzeń, to jest to, um, że może dochodzić do jakiejś kłótni, może dochodzić do jakichś sporów, któraś ze stron może się bardziej dusić w tej, w tej, w tej relacji. Tutaj możecie, mogą się pewne rzeczy bardzo gdzieś tam mijać ze sobą, nie być ze sobą spójne, nie być ze sobą kompatybilne i jakby też jeśli funkcjonujesz w takiej relacji, to ta relacja obecnie jest jakby wystawiona gdzieś tam, gdzieś tam na próbę. Jakby na zamknięciu mamy dwójkę mieczy. Co ta karta dla mnie oznacza? To jest takie otwarcie. Ciężko powiedzieć, jak widzę ten rozkład, jak jakby to się może tutaj dalej, dalej potoczyć. Jakby odnoszę wrażenie, że no tutaj właśnie bez zmian w schematach waszych działań, bez rzeczywiście włożeniu jakiegoś wysiłku w, w tą całą sytuację. A tutaj możecie się tak czuć trochę, no jest w sumie okej, jest w sumie spoko, ale no tak nie wiem, czy w sumie tak powinno być, czy może nie chciałbym czegoś innego. I tak troszkę możecie się być, bić z myślami, nie do końca możecie wiedzieć, co właśnie ze sobą zrobić. Jeśli nie chcielibyście do tego właśnie, mm, do tego właśnie tutaj, prawda, dopuścić, a warto brać pod uwagę opinię drugiej strony, gdyż jakby tutaj mamy siódemkę, siódemkę buław. To jest bronienie własnych, własnych racji, własnych przekonań, ale też właśnie czasami ta siódemka buław mi się objawia jako taki brak zdolności pójścia na, na kompromis, więc warto by też się było właśnie zastanowić, czy u ciebie, czy też u was właśnie jakby w takim aspekcie się to nie, nie realizuje. Tutaj co jeszcze więcej mogę powiedzieć, unikać e, negatywnych, niskich energii, emocji, tak, żeby gdzieś tam rzeczywiście, żebyście nie byli właśnie ściągani do takich emocji smutku, do, do łez. Raczej gdzieś tam rzeczywiście fajnie by było, jeśli utrzymalibyście tą, tą, tą dziewiątkę, tą dziewiątkę kielichów. Ale, ale, ale. Tutaj jeszcze również może gdzieś tam wchodzić w grę humorzastość którejś ze stron. Humorzastość, nie do końca mm, ustabilizowana. Kurczę, to może źle zabrzmieć, moi drodzy, ale e, nie mam absolutnie jakby tutaj e, złego zamysłu mówiąc to. Nie do końca jakby stabilna psychika, ale pod takim względem, że mm, dana osoba może się, nie wiem, zmagać z jakimiś tutaj, prawda, zaburzeniami, czy to z depresją, czy, czy z jakimiś atakami paniki, czy to właśnie też nawet e, najzwyklejsze, prawda, zaburzenia dotyczące braku pewności siebie tutaj też jak najbardziej mogą wpłynąć tak na tą relację, że nie będziemy się czuli atrakcyjni. Potem może właśnie dochodzić do jakichś sporów, no i w sumie nie będziemy, co, nie będziemy wiedzieć, co, co dalej robić. Także jakby przemyślcie tutaj, co ewentualnie u was mogłoby właśnie mogłoby właśnie jakby mieć to odzwierciedlenie tych kart tutaj, prawda, w rzeczywistości, nad czym ewentualnie byście też tutaj mogli popracować i, i wdrożyć. I tak jak mówię, ten rozkład macie otwarty, nie macie powiedziane, że to się skończy tak, tak i tak. Tutaj możecie zainicjować pewne zmiany, które mogą jakby całkowicie gdzieś tam rzeczywiście może nie zmienić, ale zm- zminimalizować ten taki efekt właśnie jakiejś kłótni, um, niedomówień, niekoniecznie dobrej komunikacji, abyście jednak funkcjonowali w tej relacji i byli, i żeby to po prostu było dla was mm, stabilne. Mm, I tyle. I tyle, moi drodzy, odnośnie grupy kart, odnośnie grupy kart numer, mm, numer dwa. E, także cóż, e, zbieramy tutaj dwójeczkę. Widzicie, fajnie nam się zaczęło. Jedynka dała nam bardzo dużo nadziei. Dwójka już tak e, tutaj, nasz trosz, tutaj nas troszkę, prawda, zdystansowała. Mm, zobaczymy, co tam z trójką, z ostatnią grupą kart. Także zobaczymy. Tak więc dla osób, które wybrały grupę kart numer trzy, prognoza w sferze emocjonalnej, w sferze uczuciowej prezentuje się następująco. Kochani, pamiętajcie, że ja odwróconych kart nie czytam, ja je tylko odwracam tak z komfortu po prostu dla, dla siebie. Mm. Ojeju, jeju, jeju. Ojeju, jeju, jeju. Ojeju, jeju, jeju. <laughs> Eee, no. No. Fajnie. W sensie fajnie, tak, tak ironicznie troszkę powiedziane. Tak jak jedynka dała nam bardzo dużo nadziei na coś fajnego. Dwójka to już tak było troszkę chłodniej, ale gdzieś tam dalej mieliśmy tutaj promyk nadziei. Tak trójka daje nam mocnego kopa. Trójka daje nam mocnego kopa. Dlaczego? Ponieważ y, uważam, że jesteś osobą a, bardzo emocjonalną. Osobą, która zwraca właśnie uwagę na uczucia. Osobą, która jest bardzo gdzieś tam wrażliwa. Nawet nie wiem, czy nie przewrażliwiona momentami. Ale obecnie jesteś na dnie emocjonalnym. Obecnie boli cię serce, obecnie żyjesz jeszcze tym, co było. Obecnie żyjesz cierpieniem, żyjesz bólem związanym właśnie tutaj z aspektem emocjonalnym. Coś tutaj się wydarzyło w relacjach, nawet już nawet, wiecie, niekoniecznie tutaj mówię o relacjach takich stricte romantycznych, ale to może być nawet relacja przyjacielska. I ty masz po prostu, mój drogi, moja droga, problem z rozpoczęciem czegoś nowego. Śmierć tutaj ewidentnie stoi nam w opozycji, stoi nam w przeszkodzie, czyli jakby problem Z takim e, przejściem e, do nowego etapu, do nowego rozdziału, pogodzeniem się z tym, co ewentualnie straciliśmy w przeszłości, a jakby wyjście takie na prostą. No tutaj mi się to pokazuje w opozycji, tak? Jakby nie jesteś jeszcze gdzieś tam zdolny do tego, żeby sobie na coś takiego pozwolić. A gdzieś tam również zwróciłbym uwagę na, na nie do końca szczere emocje, na nie do końca szczere słowa, czy to osoby, z którą obecnie gdzieś tam funkcjonujesz i która obecnie gdzieś tam jeszcze może nawet u, u ciebie jakby w tej relacji, prawda, funkcjonować. Także jakby to nawet nie musi być jeszcze zakończona relacja. To może być jakiś toksyczny związek na przykład, tak? To może być w przypadku, to może również występować w przypadku osób, które gdzieś tam rzeczywiście się rozstały jakiś czas temu, ale rany są jeszcze na tyle świeże, na tyle, prawda, bolesne, że jeszcze nie są w stanie się podnieść i wyjść na prostą, tak? Mm. Dlatego jeśli funkcjonujesz obecnie w jakiejś właśnie relacji, związku, zwróć uwagę na to, że mm, nie do końca mogą być szczere intencje tej osoby, z którą obecnie funkcjonujesz. Ta osoba może być wobec ciebie nieszczera, może ci mówić słodkie, słodkie słówka, a mieć zupełnie coś innego na, na myśli. Um, ta osoba ciebie po prostu może oszukiwać. Albo ty możesz się czuć momentami oszukiwany, oszukiwana przez, e, przez tę, e, przez tę właśnie osobę. Mm. I żebyś zrobił, zrobiła krok do przodu w swoim życiu emocjonalnym, albo po prostu w swoim życiu, gdyż obecnie gdzieś tam ta sytuacja ciebie trzyma w ściśle określonym punkcie, gdzie nie możesz ruszyć ani do przodu, ani do tyłu, tylko po prostu stoisz, zatrzymałeś się. Eee, ósemka kielichów. Trzeba odejść. Trzeba pewne rzeczy zostawić za sobą. To jest e, jakby ta pozycja kart, nie zawsze się oczywiście sugeruje pozycjami kart w rozkładzie, tak? Czyli jakby pozycji, która jest gdzieś tam przypisana karcie w danej rozkładzie, ale to jest w pozycji to, co jest nieuniknione, to, co się na pewno musi wydarzyć, żeby zaszła tutaj w tym przypadku zmiana, odejście, zostawienie czegoś za sobą. Pójście po, po coś nowego, zostawienie tych negatywnych emocji, tych negatywnych przeżyć, bo one są negatywne, za sobą.
Być może nawet jakieś ciężkie doświadczenia, niekoniecznie z życiem emocjonalnym, e, wystąpiły w twoim życiu i żebyś mógł e, wyjść na prostą, albo żeby pozwolić sobie, albo żebyś mógł pozwolić sobie właśnie na to, aby się zakochać, aby kogoś poznać, albo e, żeby też poznać to życie z trochę takiej innej strony, tak? Musisz zostawić te rzeczy za sobą. I na zamknięciu sąd, sąd ostateczny. Pewne rzeczy zostaną rzeczywiście rozstrzygnięte, rozwiązane, ale dopiero wtedy, kiedy ty odpuścisz, kiedy ty odejdziesz, kiedy zostawisz pewne rzeczy za sobą, kiedy zdecydujesz się na zmianę, na którą obecnie nie jesteś, nie jesteś jeszcze gotowy. To tutaj mam jakby konieczność tego, że, mm, że żebyś zrobił krok do przodu w ogóle w swoim życiu, na ten moment mm, raz, że właśnie musiałbyś obudzić sobie gdzieś tą, tę odwagę do tego, aby właśnie zostawić tę osobę, czy jakby tę sytuację, która no jest bardzo niekomfortowa, jest bardzo bolesna i niestety przysparza ci bardzo dużo cierpienia. Um, I wówczas jakby na zamknięciu właśnie mamy sąd ostateczny. Podobnie jak sprawiedliwość. Uwolnienie się od tego, co nas blokowało. Uwolnienie się od emocji, od toksycznych relacji, od toksycznych osób, od a, toksycznego związku. Mm, uwolnienie się, wyswobodzenie się z tego, co nas krępowało, co nas trzymało. E, bardzo mocny przekaz. Bardzo mocny przekaz. Yy... I myślę, że jest on skierowany do osób, które gdzieś tam rzeczywiście mogą się zastanawiać, które są po prostu w kropce w tym momencie i nie wiedzą do końca, co ze sobą zrobić. Um, to tutaj właśnie macie odpowiedź. To, co będzie dla was najbardziej korzystne, to są wskazówki od kart dla osób, które wybrały grupę kart numer trzy. Oj, no ciężki kaliber z tą trójeczką, ciężki kaliber. Um, ale cóż, moi drodzy, omówiłem wszystkie trzy grupy kart. Mam nadzieję, że każdy z was mm, wyciągnął sobie z danej grupy mm, tyle, ile mógł.
Tyle, ile mu intuicja pozwoliła, ile mu otwarte serce pozwoliło i przede wszystkim też otwarty umysł na jakby odebranie tego przekazu. Dajcie koniecznie znać, którą grupę kart wybraliście i na ile gdzieś tam dana grupa z wami rezonuje. Jestem bardzo ciekaw, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście gdzieś tam mm, znajdujecie się obecnie w takich, w takich sytuacjach, o jakich właśnie tutaj też mówiłem. Ewentualnie mogą to być sytuacje, które jakby będą dopiero przed wami jeszcze jakby do przerobienia w czerwcu. Także też miejcie, no jakby bierzcie to też jednocześnie, prawda, pod uwagę. Dobrze, moi drodzy, ja w takim razie nie przedłużam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. E, widzimy się oczywiście tak jak zawsze na horoskopach tygodniowych, które są oczywiście w soboty. Zapraszam również do zerknięcia na inne materiały. Ostatnio poczyniłem między innymi materiał od te, e, odnośnie magicznych sposobów na, e, na zdanie egzaminów, w tym na przygotowanie się bardzo dobre do rozmowy kwalifikacyjnej. Także bardzo Was tam e, serdecznie zapraszam. Również zachęcam do wspierania mm, mojej twórczości, mojej działalności tutaj oraz tego, że dzielę się tutaj z Wami moją wiedzą oraz moją bardzo wielką pasją. E, Także będę ogromnie wdzięczny za łapki w górę oraz za komentarze i subskrypcje. I cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie. Trzymajcie się, trzymam za wszystkich Was kciuki w nadchodzącym... Co ja mam? Widzicie, to jest jakiś nawyk, który mi został po prostu po horoskopach tygodniowych. W tymże miesiącu. Dużo miłości dla Was. Trzymajcie się. Cześć!